Cześć, witajcie w nowej serii po, po dwóch tygodniach przerwy w lutym. Serii związanej z Grand Prix z Jensonem Buttonem. W McLarenie oczywiście. Jak wiecie, Jenson Button i McLaren to są moi, mój ulubiony kierowca i mój ulubiony zespół. McLarenowi kibicuję już od trzech lat, a Jensonowi Buttonowi od dwa tysiące siódmego, jeżeli dobrze pamiętam. No niestety pominął mnie rok, w którym Jenson Button zdobył swoje pierwsze zwycięstwo. No ale dobra, nieważne. O Jensonie Buttonie więcej pogadamy sobie w wyścigu niż w kwalifikacjach. Dzisiaj skupimy się na kwalifikacjach. I tak jak mówiłem, wczoraj mieliście wyniki, e, wyniki treningów, gdzie no zbieg okoliczności pokazał, że byliśmy pierwsi. E, tutaj mamy ustawienia na ten tor. Mam nadzieję, że te ustawienia, które wam teraz pokażę, będą dobre, będą dobrymi ustawieniami. Nie wiem, jak te ustawienia będą miały się do trybu kariery. E, możecie sobie ten, te ustawienia wyprowadzić na tutaj właśnie w tym krótkim Grand Prix. Nie gwarantuję, że te ustawienia, co tu macie, będą dobre dla kariery. Możecie spróbować, ale jak będzie, nie wiemy. Tak mam mniej więcej aerodynamika, are, aerodynamika dziewięć na dziewięć, ponieważ jest to tor dość, dość szysz, można powiedzieć, kręty. Jest to, można powiedzieć, tor bardzo uliczny, więc docisk jest bardzo, bardzo ważny. Według mnie dziewięć na dziewięć jest tu moim zdaniem dobrym ustawieniem. Następnie hamulce. Mam na czterdzieści siedem na pięćdziesiąt trzy, bardziej na tył, chociaż zastanawiam się, czy czasem nie dać bardziej na przód, ponieważ mam problemy z dogrzaniem, em, z dogrzaniem przednich opon. No i tak myślę, czy czasem nie dać jeszcze w tym momencie z tutaj jeszcze coś tutaj poprawię i będzie na pięćdziesiąt jeden. E, ciśnienie rozmiarów średnie i rozmiar hamulców na średnie. Środek ciężkości cztery na trzy.
E, ponieważ potrzebujemy bardzo dużej przyczepności na tym torze, a tutaj przy-, przy-, przedni stabilizator, czym mniejsze, tym mamy większą przyczepność, więc wszystko chyba jasne. Tu tak samo, e, tu zaś zależy od kierowcy, czy woli samochód bardziej podsterowny, czy nadsterowny. Ja wolę samochody bardziej ustawione na nadsterowność. Dobrze, zawieszenie, zawieszenie to zawsze naj-, najczęściej tak samo jest, zależy jak atakujemy tarki, e, zależy też od pogody. Dobra, się rozgodołek, e, skrzynia biegów, no to tak mniej więcej, możecie sobie spauzować w tym czasie, ponieważ no nie ma czasu.
Na torze jest kilka ekip, może powinniśmy wyjechać, zanim zrobi się tłok.
No i paliwo na pierwszy wyjazd oczywiście damy na sześć i spróbujemy zakwalifikować. No i tutaj jeszcze mamy geometrię kół, geometria kół zostaje tak jak mam tutaj. Tutaj możecie się bawić tak, żeby ustawić tak jakoś odpowiednio, żeby się wam nie zużywała opony. To do tego służy najczęściej. U mnie to tak ustawione. I tak to wygląda. No i nie wiem, czy nie będzie wam przeszkadzała kierownica, ale prawdopodobnie nie, ponieważ w lidze jeżdżę i nie ma żadnych problemów.
Wprowadzimy zmiany, o które prosiłeś.
Paliwo jest. Opony główne. Tutaj trzeba bardzo zadbać o opony, więc najlepiej jakby się udało nam zakwalifikować na tych oponach od razu. Przyspieszmy czas. Zobaczmy, jakie czasy kręcą. Znaczy, teoretycznie powinniśmy się zakwalifikować, jednakże w praktyce to wygląda inaczej. Jak wiecie. No to szybki start. Nie wiem, czy ten tor mam, muszę wam przypominać. Jak wiecie, na torze w Wielkiej, Wielkiej Brytanii, we Węgrzech, Jenson Button odbył swoje pierwsze zwycięstwo, więc dlatego Wielka Brytania jest na pierwszym miejscu, a wybraliście...
Ruch na torze, duży ruch na torze.
Jezu, Wielką Brytanię, co ja z Wielką Brytanią? Węgry. E, na Węgrzech Jenson Button wygrał swój pierwszy wyścig. Dlatego ustawiłem wyścig inauguracyjny w właśnie Węgrzech. No i miejmy nadzieję, że uda się to jakoś nam tutaj zdobyć dobre miejsce. Podczas treningów sprawdzałem opony. Tak jak mówiłem w wczorajszym odcinku, opony i na mieszance miękkiej przejechałem dziesięć okrążeń na pełnym baku. Czy to mi się uda w wyścigu wykonać? No nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze wam, bo ponieważ jeżdżę na, widzicie, kamerze z kokpitu, to trochę wam popiszę, na co macie zwracać uwagę, jeżeli chcecie zwracać uwagę na system D R S i K E R S.
Tylko wejdę z tej krętej części. Oj, właśnie błąd. Dobra, jeżeli jest błąd, no to przejdźmy jeszcze jedno okrążenie, a następne okrążenie się uspokoję, żeby zrobić fast lapa. E, jeżeli chcecie zwracać uwagę na kierownicę, system D R S to jest taka zielona kropeczka po prawej stronie pod tym żółtym przyciskiem. Jeżeli będziecie teraz zwracać uwagę na prosty, to zauważcie, że ona się nagle zaświeci. Jeżeli ja wcisnę system D R S i system D R S jest otwarty, to oznacza, że ta lampka miga. Teraz to sobie zobaczycie sobie dokładniej. O, macie, macie przykład tego, jak to wygląda.
Siedemnaste miejsce. Przesunąłeś się na siedemnaste miejsce.
A system D R S, znaczy K E R S, oj, czekajcie. Dobra, ja teraz jadę. A system K E R S, jak wcisnę w pewnym momencie na przykład przycisę, przycisk K E R S, to na wyświetlaczu, gdzie mamy napisaną pozycję, pojawi się ilość tego pozos-, pozas-, pozostałości K E R S-u. Się będą, będzie nam się pojawiać. Jeżeli tak wybaczycie, to ja na chwilę się uciszę, ponieważ no jest dosyć kiepsko.
Piętnaste miejsce. Przesunąłeś się na piętnaste miejsce.
Ważnie przejechać ten pierwszy sektor. Ten sektor pierwszy to jeszcze w miarę u mnie wychodzi. Przepuść mnie, Vettel, ładnie. Chociaż te kręty sektor, który jest drugi, trzeci, też uwielbiam. Tylko wejdę w ten rytm taki.
Twoje opony mają odpowiednią temperaturę.
Kurde, chłopaki! Chłopaki! Blokujecie mnie. No przepuść mnie, Chilton. No co za gnojek, no. Jeszcze jedno okrążenie, tak na wszelki wypadek przejedziemy. Oj, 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 za szeroko.
No tak, w treningu było inaczej, było łatwiej. No tak, spodek. Dobra, ostatnie okrążenie nadziei. Może nie nadziei, no ale tak, żeby ten nasz plan wypalił, nie? Żeby nie zużyć za dużo opon na tym pierwszym sesji. Żeby zaś nas ktoś nie przyblokował, bo ktoś tam jedzie. Jest w miarę dobrze.
Musisz zjechać do boksu, zanim skończy ci się paliwo. Musisz zjechać w przeciągu dwóch okrążeń.
Chłopaki, jedźcie tam. Massa! Najszybsze okrążenie w tej sesji na razie wykręcił. Jest rekord!
We should switch to the option tyre to find some time and improve our position.
O ja, gody do mnie po angielsku teraz. Kurde, no i... Dobra, jedziemy dobrze, jedziemy dobrze. Powinno paliwa styknąć, a czas?
To naprawdę konkurencyjny czas, dobrze się spisałeś.
Okej, mamy konkurencyjny czas i to powinno styknąć do kolejnej sesji. Wróć do garaży. Tak, tak, wrócimy do garaży. Mamy pozycję piątą i to mi styknie. Przyspieszmy czas. Początkowo, bo za dużo godojek i nie wiem, jak się skoncentrować na tym właściwym tempie.
Dobra robota, awansowaliśmy do kolejnej sesji.
No jest dobrze, jest dobrze, chociaż sądząc tutaj po tych czasach, walka o pole position jest niemożliwa. Chociaż, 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 zobaczymy. Można zobaczyć, jaki czas wykręciłem na super miękki, na miękkich w, w, w treningu. A odpadają Valtteri Bottas, Jacques-Henri Vergne, Jules Bianchi, Van der Garde, Charles Pic i Max Chilton. Rozpoczynamy Q dwa. Wsiadamy do bolidu. Chyba się rozjaśniło, bo wiem, że kwalifikacje mają być zachmurzone. Zobaczymy. A nie, miało, no faktycznie takie słon-, słońce za chmurami. Podczas treningu miałem dwadzieścia jeden siedem na twardej, na twardej. Nie, to nie było na miękkiej czas, tylko na twardej, czyli już jest dobrze. Ponieważ na miękkiej sprawdzałem właśnie paliwo, sprawdzałem zużywalność opon.
No i w tym momencie prawdopodobnie użyjemy miękkich. Chociaż, chociaż... Nie, użyjmy miękkich tak, żeby, żeby podczas wyścigu mieć twarde. Nie? Dobra. Paliwo na cztery okrążenia. Przyspieszmy czas. Onboarda nie będę robić, chociaż mogę takie przedstawić tak mniej więcej co i jak. A czy to jest tak warto w każdym wyścigu opowiadać o onboardzie? Dobra, chyba za, za, trochę za dużo czasu ze przewinek. Bo nie damy drugiej szansy na poprawę czasu.
Torze panuje w tej chwili duży ruch.
Zobaczymy, jak pójdzie nas tym okrążeniem. Jeżeli z tym okrążeniem uda mi się wykręcić jakiś dobry czas, to następne okrążenie przejdziemy na spokojnie i popowiadam o tym torze.
Zostało pięć minut.
Na tym zakręcie tracę najwięcej, po prostu ten bolid mi tam odjeżdża, nie umiem przejechać blisko tego krawężnika i tu mogę tracić. O kurde! Dobra, zmieściłem się. Dobra, ale tu już jest gorzej. Dobra, ale przynajmniej mnie nie przyblokowało. Dobra, jest dobrze. Jest aż siedemdziesiąt przewagi nad Grosjeanem. Trochę za szeroko. Dobra, dajmy jeszcze raz.
To plasuje cię na siódmym miejscu, czwarta linia startowa.
Jesteśmy teraz na prostej startowej. Prosta startowa jest dosyć długa, ale maksymalna prędkość wystarczy tutaj dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Potem mamy drugą prostą, taką zjazd w dół. I tutaj mamy system D R S. I tutaj takie właśnie, właśnie ważne, ważne zakręty zjeżdżając w dół. Teraz kolejna prosta zakręt, tam chyba dziewiąty, gdzie Felipe Massa miał wypadek. Dobra, z tego okrążenia już nic nie będzie.
E, za duży błąd na pierwszym zakręcie. Ale dobra. Szykana teraz była dość takie trudna szykana, ponieważ tam krawężniki są wysokie i teraz wjeżdżamy taką krętą część zakrętu w lewy, prawy, lewy, prawy. Trzeba wjechać w rytm, nie ma innego toru jazdy, tutaj nie ma gdzie wyprzedzać.
Pozostały trzy minuty.
Więc naprawdę jest to tor, gdzie możemy tutaj przyblokować naszych rywali. Więc pozycja na kwalifikacji jest dość ważna. Tu mamy jeden nawrót, tu możemy próbować wyprzedzać. Na tamtym zakręcie wcześniej też. Tutaj mamy drugi nawrót, też można próbować wyprzedzać. Mamy wjazd do pit stopu, który jest dosyć trudny. No i kolejnie prosta, tak to mniej więcej wygląda, no ale no nie ma co opisywać tego toru, ponieważ opisywałem go już w trybie kariery. Więc chociaż pewnie go znacie jako fani Formuły jeden, jako że jest to tor blisko Polski położony, to ten tor znacie na bank. Jeżeli nie wiecie, to wiecie, że tutaj jest trybuna Roberta Kubicy. Na ostatnim zakręcie, nie wiem czy jeszcze jest, ale kiedyś była. Pewnie jest. No i dobra, przyspieszmy czas. Jest ryzyk fizyk, powinniśmy się zakwalifikować bezproblemowo.
Świetna robota, przechodzisz do rundy finałowej.
Okej. Okay. Sebastian Vettel jak na razie prowadzi. Bardzo dobrą wiadomością jest to, że Sergio Perez zakwalifikował się do Q trzy i to mnie cieszy. Odpadają Nico Hülkenberg, Esteban Gutierrez, Paul Di Resta, Adrian Sutil i Daniel Ricciardo oraz Pastor Maldonado. Jakieś takie ciekawostki? Sebastian Alonso, nie, nic ciekawego nie ma. Lotusy się zakwalifikowały, McLareny obydwa się zakwalifikowały, obydwa Ferrari, obydwa... Ej, Mark Webber. Jest Mark Webber. No, czyli można powiedzieć, że ta podstawa piątka. Żadnych sukcesów tutaj nie ma. Żadnych jakichś innych przypadków też nie ma. Q trzy, Q trzy, Q trzy, walczymy o pole position. Czy będzie nadzieja o walczenie o pole position w Q trzy najczęściej, jeżeli będą kwalifikacje w Q trzy, ja się wyciszę, ponieważ no, jednak jeżeli chcemy walczyć o pole position, to muszę być skoncentrowany na sto procent. Szczególnie, że muszę zadbać o opony. Więc będzie, powiem wam, jeden szybki wyjazd. No, szukam paliwa. Paliwo na jeden okrążenie. Optional tires.
Wprowadzimy zmiany, o które prosiłeś.
Chłopaki niech wyjadą sobie. Ja tak teraz sobie wyjadę dopiero. I będzie cisza.
I teraz nie wiem, czy ja robię pierwszy czas, czy teoretycznie ktoś tam wyjechał, czyli oni po prostu już kręcą czasy. A my dopiero rozpoczniemy kręcenie czasów. To chodzi też o dbanie o opony, bo nie chcę przejechać zbyt dużo okrążeń pomiarowych. Chcę przejechać jedno okrążenie pomiarowe i mieć zadbane opony. Na razie Vettel, Alonso prowadzi. Dobra, zmiana lidera.
Pięć minut do końca sesji zostało pięć minut.
O kurde, przesadziłek? Nie. Jednak lekki uślizg był. Nie wiem, jakim cudem oni takie czasy wykręcili kiepskie. Chyba w kupie jechali. O, bo innego wytłumaczenia nie ma.
Fantastycznie, masz teraz pierwszą pozycję.
A, tylko że ten czas mnie trochę niepokoi ich. Mam pole position.
Zaliczyłeś okrążenie najszybciej ze wszystkich kierowców. Dobra robota.
Coś tu nie gra. Dobra, zjedźmy do garaży. A, teoretycznie ba... No właśnie. I odpowiedź. Odpowiedź, odpowiedź, odpowiedź.
Spadamy na trzecie miejsce.
Teoretycznie moglibyśmy walczyć. Nie, nie moglibyśmy walczyć, bo tracimy aż sekundę do...
Jesteśmy teraz na trzecim miejscu.
Ale możemy tą pozycję stracić. Why? A spójrzcie dlaczego, ponieważ Fernando Alonso, który jest czwarty, traci do nas pięć sekund. Jeżeli wyjedzie, poprawi czas, no to już jest bonus. Dziewiąty jest Sergio Perez. Ósmy Kimi Raikkonen. Dobra, przyspieszmy lekko czas. My rezygnujemy już z kwalifikacji. Liczymy teraz, jak jedzie nasz... O właśnie, proszę bardzo. Pierwszy sektor dla Alonso lepszy, jednak zjeżdża do boksu. <gasps> Ja cię! Sole, ale spodliśmy. No dobra, już nic nie zrobimy. Fucking shit. Dziewiąta pozycja, nawet spadliśmy za naszego partnera. Sergio Pereza. Dopiero dziewiąta pozycja. Aha.
Pewnie mogło być lepiej. No cóż. No zobaczymy wyścig, jak będzie wyglądać. Będziemy starać się tu walczyć o pierwsze pozycje. Spójrzcie, ile wygrał Fernando Alonso nad Sebastianem Vettelem. Tylko dwadzieścia pięć setnych. Lewis Hamilton też dużo nie stracił, chociaż jak na, na standardy Formuły jeden to jest już trochę straty jest. Więc no, tak wyglądają kwalifikacje do pierwszego wyścigu z serii Zagrajmy w Grand Prix z Jensonem Buttonem. Mam nadzieję, że wyścig jutro powiedzie się nam lepiej. Jak kwalifikacje udane dla, jak dla McLarena, dla Jensona niezbytnio, ponieważ przegrał z Sergio Perezem, czyli jest jeden zero dla Sergio. Będziemy to liczyć. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy coś jeszcze będzie pod tym filmikiem. Ja się będę już z wami teoretycznie żegnał. Do zobaczenia do jutra. Cześć.